Witam Cię serdecznie i zapraszam do dołączenia do społeczności WeGrow. Czym jest WeGrow? WeGrow jest platformą rozwoju duchowego, na której znajdziesz różne narzędzia, techniki i praktyki, które wspierają nas na drodze rozwoju duchowego. To, co jest unikalne, to to, że są to techniki, praktyki, narzędzia, które są bardzo proste w zastosowaniu, a jednocześnie są skuteczne i przede wszystkim sprawdzone. Oczywiście, aby rozwijać się duchowo, nie potrzebujesz żadnych narzędzi. Ale moje doświadczenie pokazuje, że te narzędzia czy praktyki, zwłaszcza wykonywane systematycznie i regularnie, są na tej drodze bardzo pomocne. Sprawiają, że ta droga jest szybsza, sprawniejsza i łatwiejsza do pokonania. Dla kogo jest platforma WeGrow? Ta platforma jest dla każdego, kto pragnie się rozwijać i jednocześnie poszukuje właśnie sprawdzonych metod oraz motywacji do tego, aby praktykować regularnie i systematycznie. Bo co nam daje taka regularna i systematyczna praktyka? Przede wszystkim sprawia, że jesteśmy bardziej zrównoważeni, że możemy zachować ten balans, bo jak wiadomo, w momencie, kiedy rozwijamy się duchowo, to często trochę nas potrafi potargać. A taka praktyka, takie różne z tych praktyk mogą pomóc nam wrócić do tak zwanego pionu, wycentrować się, ugruntować się. Dzięki tym praktykom też nawiązujesz głębsze jeszcze połączenie ze sobą, połączenie ze swoim wyższym ja, czy połączenie ze źródłem. Stosowanie w sposób regularny i systematyczny takich praktyk powoduje, że bardziej świadomie pracujesz nad sobą, dochodzisz do tak zwanego self-mastery, czyli pracujesz nad swoim mistrzostwem. Jesteś bardziej zbalansowana, zbalansowany. Balansujesz też ducha i materię, bo często to, co zauważyłam, coś się dzieje i też to, czego sama doświadczyłam, jest to, że jak zaczynamy się rozwijać duchowo, to To idziemy w tą stronę duchową, trochę zaniedbując materię. A lekcja, jaką dostałam, jest taka, że ta materia z duchowością potrzebuje być zbalansowana, zwłaszcza w obecnym okresie, kiedy większość z nas przyszła tutaj po to, aby coś zdziałać. Większość z nas przyszła tu z misją, z konkretną misją, która ma być poparta działaniami we współczesnym świecie, konkretnymi działaniami w materii. Stąd ten balans jest potrzebny. Taka regularna praktyka powoduje jednocześnie, że bierzemy odpowiedzialność za swoje życie i stajemy we własnej mocy. Kim ja jestem i dlaczego jestem tutaj, w tym miejscu, w którym jestem? Nazywam się Sylwia Falba, a moje duchowe imię to Ajana. Rozwojem zajmuję się od 23 lat. Przez wiele lat byłam menadżerem w wielkich korporacjach, światowych korporacjach, gdzie zarządzałam małymi i dużymi zespołami. W tym okresie byłam mocno osadzona w materii. Potem przyszedł taki moment przełomowy, gdzie rozpoczął się mój rozwój duchowy, gdzie po prostu wrzuciło mnie w tą ścieżkę duchowości i można powiedzieć, gdzie odjechałam totalnie. Straciłam pracę, mieszkanie, zostałam praktycznie bez niczego, z jedną walizką. I byłam z tym bardzo, bardzo szczęśliwa, wolna, lekka i bardzo mi się ta duchowość podobała. <laughs> Podoba mi się oczywiście dalej, ale przyszedł taki moment, lekcja, która pokazała mi, że jednak jestem tutaj na ziemi nie po to, żeby odlatywać w duchowość, tylko po to, aby tą duchowość połączyć z materią, bo przyszłam tutaj właśnie też z konkretną misją, którą mam zrealizować. I aby to zrobić, to potrzebuję być skuteczna. Potrzebuję właśnie zachować ten balans pomiędzy materią i duchowością. Tak więc wszystkie praktyki, które przeszłam w szamanizmie, jogiczne, w tantrze, z tym wszystkim dzielę się na platformie. A od 8 miesięcy zgłębiam również rytuały i ceremonie i techniki starożytnego Egiptu, które są mi przekazywane w bardzo różny sposób. Mieszkam naprzeciwko Wielkiej Piramidy i tutaj pobieram te nauki.
I ostatnio otrzymałam właśnie informację, że te praktyki duchowe są, zwłaszcza systematyczne i regularne, są bardzo istotne na drodze rozwoju duchowego, że to może przenieść naszą ewolucję na wyższy poziom, sprawi, że szybciej poszerzy się nasza świadomość i też szybciej jesteśmy w stanie osiągnąć ten balans, który jest niezbędny do tego, aby być sprawczym w dzisiejszym świecie. Zapraszam więc do wspólnego rozwoju. Wzrastajmy razem. Namaste.